Cię zaatakował w nowym filmie. W chuju to mam. Ty, ty, ty. Wiesz co, ja wydaje mi się, że wiem, o czym mówicie. I Kon- Konop sobie wziął, Konop sobie wziął prawdopodobnie nagranie, które chyba po wykopie latało, bo coś ludzie mi to wysyłali na yy, Instagramie. I pewnie chodzi o to, że mówiłem, że powinno się bojkotować gale, na których występuje Najman, a później oglądałem Wotore i promowałem Reflinka, tak? O to chodzi? Tak zgaduję. Tak. No to było do przewidzenia, to było oczywiste. Już myślicie, że w momencie, w którym zdecydowałem się, zgodziłem się na to, żeby Reflinka Wotore mieć, to myślicie, że nie wiedziałem, że taka będzie narracja budowana, też to było oczywiste. I y, głupim naprawdę trzeba być i naiwnym, żeby nie wiedzieć, jakie to konsekwencje ze sobą przyniesie. I trzeba naprawdę być totalnie nieświadomym człowiekiem, żeby nie wiedzieć, że chwilę później, jak twórcy ci to wytchną, y, czy y, ten, y, czy widzowie będą mieć to za złe. Natomiast, a w ogóle Sergiusza też odnośnie tego w tym temacie dotknęli, czy, czy Sergiuszowi na sucho uszło? Kurwa. Powiem wam, że dzisiaj generalnie się źle czuję, bo wypiłem aż trzy duże kawy. Masakra. Żygać mi się chce. <laughs> Afera Takefanowa. No, nie no, to żadna afera, tak szczerze. Wardęga też cię krytykował wczoraj na live, że się sprzedałeś. No spoko. <laughs> Sergiuszowi się upiekło. Chociaż raz. Nie, ale wiecie co, bo, bo generalnie ja zauważyłem jedną rzecz odnośnie tego, jak działa internet. W momencie, w którym zachowasz się jakoś spoko i z jakimiś zasadami, to y, ludzie tego w ogóle nie doceniają, wręcz nie dostrzegają i jeszcze znajdują powody do tego, żeby cię skrytykować. No i przykładowo w momencie, w którym ja dostałem tą propozycję właśnie walki z Murańskim Starym za absurdalnie duże wynagrodzenie, ja tą walkę odrzuciłem z tytułu takiego, że właśnie to się tam jakoś tam nie zgadza z moim światopoglądem w tej kwestii, to ja nie oczekiwałem tego, że ludzie zaczną klaskać i mówić: Rafał, zachowałeś się super. Bardziej liczyłem na to, że to ludzie neutralnie potraktują i powiedzą: okej, spoko, yy, ziomek ma jakieś podejście w tej kwestii, jego sprawa. Ale zamiast tego to była masa komentarzy yy, zarówno na live'ach, jak i w wiadomościach prywatnych, że, że ja się obsrałem, że on by mnie zabił, że ja wiedziałem, że walkę przegram, dlatego jej nie przyjąłem, gdzie de facto uważam, że biłem się z lepszym zawodnikiem ostatnio i na kolejną edycję wstępnie przyjąłem yy, też lepszego rywala, nie wiem, czy do walki dojdzie. I to chodziło o aspekty tylko i wyłącznie osobiste. I ludzie i tak zawsze znaleźli powód do tego, żeby ci dopierdolić, bo cię nie lubią.
I budowali taką, wiecie, narrację, która nie ma żadnego odbicia w rzeczywistości. Natomiast w momencie, w którym, w momencie, w którym zobaczcie jedną rzecz, bo, bo koniec końców prawda jest taka, że społeczeństwu nie da się dogodzić, więc nie ma sensu próbować dogadzać, dogadzać innym, lepiej jest dogadać samemu sobie i robić rzeczy, które uważasz za słuszne. I idąc tym tokiem rozumowania, w momencie, w którym była nagonka ze strony Tańculi i Szalonego Reportera, żeby nie brać walk z Murańskim, bo trzeba go wyrzucić, a nie oszukujmy się, Murański robił dużo gorsze, dużo gorsze rzeczy niż Najman, jeżeli chodzi o jakieś tam zachowania. Zresztą uważam, że nie bez powodu go wyrzucili ze wszystkich klubów w Trójmieście. No jakieś podstawy do tego są. To kiedy Tańcula próbował z tym walczyć i właśnie bojkotować ludzi, którzy przyjmą walkę, to spotkał się z olbrzymią krytyką, że jak możesz mówić, kto i gdzie ma walczyć?
Ziomal przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy.
Ludzie mają prawo robić co chcą.
Yo, ogólnie szkoda tej kwanik, bo miałem cię za osobę nieskazitelną osobę, a jesteś tylko dowodem na to, że każdy prędzej czy później się sprzeda.
Ty!
Tyle razy mówiłeś o zasadach ważniejszych od pieniędzy, szkoda stary.
Człowieku, jeżeli chcesz mieć nieskazitelną osobę w swoim życiu, to zacznij czytać Biblię i wierz w Boga. No jak możesz uważać, że jakikolwiek człowiek na świecie jest kurwa nieskazitelny? O czym ty w ogóle mówisz? Przecież wielokrotnie powtarzałem, że branie przykładu z influencerów i gloryfikowanie drugiego człowieka to jest największa głupota świata. Robicie sobie kurwa świętych, tak samo z Jana Pawła drugiego zrobiliście kurwa świętego. Mówię wy jako kurwa kraj, na litość boską. Ten człowiek, ten człowiek, mimo że miał na pewno dużo zasług, za które warto go pochwalić i warto naśladować, to między innymi tuszował pedofilię w kościele. Nie ma ludzi nieskazitelnych, kurwa, na litość boską. Nie ma. Nie ma i nie będzie. Jeżeli w to wierzycie, to wierzcie dalej. No, co mam wam powiedzieć? Poza tym... <laughs> No dawaj, powiedz to. No powiedziałem. Mm. Powiem w ten sposób. Eee... W momencie, w którym Arek Tańcula próbował kogokolwiek bojkotować i próbować doprowadzić do tego, żeby ktoś nie zawalczył, to spotkał się z ogromną, z ogromną krytyką, że jak możesz w ogóle dyktować innym ludziom, jak to ma wyglądać. I to jest prawdą. Nie masz prawa. Ja owszem walnąłem wypowiedź, gdzie byłem mega zdenerwowany po tym, jak kupiłem pay-per-view na galę Fejmu i Najman zachował się jak ostatnia pała i specjalnie kopał w boksie, żeby do walki nie doszło. I po tych słowach wkurwiłem się i powiedziałem, że nie chciałbym, żeby kiedykolwiek gdzieś walczył, dlatego że uważam, że totalnie nasrał na, mm, na widzów.
Natomiast prawda jest taka, że koniec końców, no, nie jesteś w stanie zmienić świata. Jeżeli ktoś go kontraktuje, to znaczy, że gość chce być oglądany. Nie masz na to wpływu. I ja zresztą z czasem zmieniłem, zmieniłem zdanie w tej kwestii, co mówiłem wielokrotnie na live'ach, zanim w ogóle, zanim w ogóle yy, przejąłem proces tą galą, że ja nie chcę kiedykolwiek brać udziału w jakichś podziałach i mówić, kto ma prawo występować publicznie, a kto nie ma. Niech każdy robi co chce i niech każdy płaci za co chce. Więc to, to na, na prostym przykładzie. I to, I to nie jest próba wybielenia się, wy sobie możecie myśleć co chcecie, no spoko. Natomiast, nie wiem, jak miałem lat osiemnaście, to byłem gościem, który nienawidził gejów. No nienawidziłem, kurwa, osób homoseksualnych, pałałem do nich dużą nienawiścią. Z wiekiem mi przeszło, jakby mam inne, mam inne poglądy w tej kwestii, nawet często współczuję tym ludziom, bo uważam, że, że w sumie za niewinność są wytykani palcami. No to nie jest ich wina, że, że, że mają takie preferencje seksualne, jest mi to obojętne. I dużo rzeczy z perspektywy czas się, czasu się zmienia. Gdybym ja tą wypowiedź walnął, nie wiem, dwa tygodnie temu i po dwóch tygodniach bym oglądał galę, gdzie walczy Najman, to spoko. Ale kurwa, minęły dwa lata, na litość boską. No. Z jakiem poznać naturala? Nie, nie chodzi o to, z jakiem poznałem naturala. Tak wiecie, żarty żartami, ale chodzi o to, że jakby pewne rzeczy przewartościowujesz po czasie i bardziej rozumiesz, w jaki sposób działa świat czy, czy, czy ludzie.
Ziomal przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt jeden groszy. Nie o to mi chodzi zjebie, wiadomo, że każdy ma wady, nikt nie jest ideał, ale mówię o tym, że wiele razy mówiłeś, że robisz co chcesz, zasady najważniejsze i ogólnie spośród tych wszystkich zjebanych influencerów byłeś jedną z najnormalniejszych spoko osób.
No spoko, jeżeli uważasz, że po tym, że oglądałem y, galę Wotore, jestem zjebem, no to, no to spoko, no to jest mi to obojętne, no prosta, prosta piłka, no nie oglądaj mnie. Albo nie wiem, no, no po prostu nie oglądaj mnie. No.